Siemaneczko, widzowie, dzisiaj sobie nagram odcinek w Uciekaj przed tsunami dla Brainrot. Ogólnie już z tej gry nagrywałem jeden odcinek. No i wiecie ogólnie, o co w tej grze chodzi, no bo na pewno w nią gracie, ale jeśli nie wiecie, no to tak. Tylko niech przejdzie ta fala. No nie, no ja nie wytrzymam. Dobra, no niech to przeleci. Okej. No i na przykład weźmy sobie takiego, o, no i wy musicie go wziąć i uciekać właśnie przed tym tsunami. No i musicie go dotrzeć aż do tej białej linii i go wtedy dostaniecie. Ja go na przykład nie biorę, bo on mi jest niepotrzebny, no bo mam taką bazę, nie? To on mi jest niepotrzebny. No i o to w tej grze chodzi. No i dzisiaj spróbujemy sobie dostać właśnie niebieskiego brainrota właśnie jakiegoś. Spróbujemy właśnie go zdobyć dzisiaj na tym odcinku. Na razie sobie, widzowie, pozbieram kasę. Trochę za głośno miałem. O, no i tutaj mam na górze takiego esoka fajnego. O, no on mi dużo dał. No prawie jeden tryli... Jeden... No on daje półtora... Pół tryliarda na sekundę. Pół tryliarda na sekundę, tak? Teraz sobie pójdźmy na spiny, bo ogólnie wczoraj był event, jeśli byliście na evencie z tej gry, bo ja byłem, nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy byliście, bo wczoraj, tak, był z tego event. <clears throat> Na przykład teraz sobie podlepszymy moją... O matko, ale to już jest drogie. O matko. Ej, no naprawdę. Ła! Jezu, wystrasz... Dobra. Pyk, tutaj wchodzimy. Albo lepiej nie ryzykować. O, i teraz biegniemy. Aż do tamtąd. U, obszar mityczny. Ojoj, aż wypadliśmy poza mapę. Ej, co się dzieje? O, dobra, jest tam. Uuu, widzowie, za 6 minut odpali się event Radioactive. To sobie na niego poczekamy. Na odcinku nawet spróbujemy nagrać. Zobaczymy, bo pewnie nam wyleci Lucky Block. Radioactive Lucky Block, tak, bo zawsze wypada, bo jest takie obby, jeśli nie wiedzieliście. Chyba na tamtym etapie. Ło! Ojoj, nie zauważyłem tej fali. Bo się zagadałem. No właśnie. <laughs> Tak, będziemy sobie czekać. W ogóle kto jest pierwszy w topce? No oczywiście, Kejlus, no, a kto inny? A co tu jest za jakaś mega dziwna liczba w tej topce?
Ej, what? A kto tutaj jest? O, już tam aż 2000 prędkości ktoś musi mieć, żeby się do topki dostać. Ej, widzowie. Może wy jesteście w topce, ciekawe. Możecie mi napisać w komentarzu. O no dlaczego ja tak skaczę? Ogólnie mogę moim widzom rozdać na przykład jakieś brainroty, jak ktoś zaczyna z tej gry grać. Na przykład taki może Radioactive La Grande. To zobaczycie dopiero. To możecie napisać w komentarzu, może 10 osób wygrać. No i możecie napisać w komentarzu swoje niki na Roblox. To was dodam i wam rozdam. I wam tak, i wam rozdam. Może to właśnie któryś z was, który ogląda ten odcinek na przykład. Możecie napisać swój nick, ja was dodam. No i wam tam jednego brainrota, jak zaczynacie. <clears throat> Albo jak nie zaczynacie i wam mogę trochę, może po trochę podlepszę. Na przykład o taki Garama. Garama Dung Dung, na przykład półtora, znaczy matko. 1 miliard na sekundę. O, na przykład takie coś. No dobra. Widzowie, chyba dzisiaj nie zdobędziemy żadnego takiego brainrota. <sighs> Naprawdę. Ta gra mnie dzisiaj wykończy chyba. O, dobrze. Dałem. Uuu, już jesteśmy na kosmicznych. A jaki jest ten dragon? W złoto. To jakiś dobry to nie jest. Dobra, lawaka. Tutaj Tortugini Dragon Frutini na przykład. <clears throat> Może kiedyś live'a na przykład nagram z tej gry o... Może na przykład kiedyś o 19, 20 mogę nagrać może live'a z tej gry. Zobaczymy, zobaczymy. Na przykład z Mielkiem. Albo z Oliwką mogę nagrać. Albo jeszcze z kimś innym. Szybko, no nie, bym dał radę. Najgorsze jest to, że ja się tak zacinam od mojej prędkości. Uff, prawie zginąłem. Op. Dobra, dałem radę. No nie, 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 nie. No nie, my tam nigdy nie dojdziemy. Wow, a za niedługo to się w ogóle Radioactive jeszcze event odpali. <laughs> Wcale mnie nie goni teraz, no dobra. O, no dobra, niech ta fala już przejdzie, już chcę tam się dostać. O!
Jak ja przeszedłem? Ej, co to jest? Co to jest jakiś bombardilo krokodilo, czy jakiś dziwny brainrot, widzowie. O. Ale on dużo daje nawet. Prawie zginąłem. Weź go, weź go. To może będzie dla was. A, nie, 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 widzowie, nie. Za minutę jeszcze Radioactive się odpala. Okej, może jakiś spin chociaż nam jeden wleci. Może ten burrito, o, bandito, traktor, czy jakoś tak. A wlecę w tą falę teraz specjalnie. Jak ja przeleciałem w tej... What? Kurde, kamerka mi się zepsuła. O. Ej, no widzowie, ja nawet już przelatuję w fali. Dobra, to biegnę, to przelecę w jakiś... O, super powolny na przykład. Hop. Ech, dlaczego to teraz nagle nie działa? Hop! No i dlaczego nie? Co, ja nie mogę skakać? What the hell? I dlaczego ja przechodzę przez tę falę jakimś What? Ej, dobra, czekamy, widzowie, na ten event Radioactive. Dobra, widzowie, już się zaraz event odpala. 3, 2, 1, no i lecimy! O! Ups. Ups. Może nawet ten producent gry nas zauważy. No z pewnością nie. Burba loli luli loli elektrik. 4 minuty to będzie trwać. 4 minuty, widzowie. Okej. O, mamy obby. Let's go. Fajnie, że... No super, że się wywaliłem. Super. Dobra, widzowie, przechodzimy to obby, obyśmy go przeszli. Tylko nie wiem, czy te dwa jeszcze są ten. To później sobie sprawdzimy, jak przejdziemy to obby. Czy te dwa są jeszcze prawidłowe? What? Widzowie, nie dojdziemy tam chyba nigdy. Dobra, damy radę.
Mhm, damy radę. No tak, no jak najbardziej. <gasps> Ale ten, skipnąłem to. Hop, hop, hop. By nam się udało, proszę. Bo chciałbym, bo wczoraj ten Esok mi właśnie wypadł z tego Lucky Blocka. No bo w sumie też wczoraj ten producent gry na tym evencie też włączył szczęście. Więc się nie dziwię, że ta gra mnie wkurza trochę. Dobra, widzowie, ja do was wrócę, jak już przejdę to obby. Dobra, widzowie, przyszliśmy do obby właśnie, o, pyk. No i mamy Radioactive Lucky Block. Zaraz go sobie oczywiście otworzymy. A w sumie ty już go otwórzmy. Radioactive Job Job. Widzowie, zdobyliśmy. Strawberry Elephant? Ej, ja chcę Strawberry Elephanta. On jest jakiś nowa mutacja? Tak, Divine. U, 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 u. Hopa, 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 hopa. <laughs> Ja nie chcę. Ja chcę tutaj zostać. O, dobra, damy radę. Albo nie, no bo po co? Dobra, zaraz się kończy to. No nie, no, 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 no nie. Hopa, tak damy radę. Uff. Dobra, idziemy sobie tego Job Joba postawić, no bo naszym celem było zdobyć niebieskiego brainrota. No i go zdobyliśmy. Ojoj. Kogo nie mam. O, mamy! Let's go! Idziemy go sobie postawić za tego 6-7? A, oczywiście. Teraz go sobie tylko podlepszymy. Ile? O, no. Oh yeah! Już nam dużo daje. Uuu. Dobra, no to co? To chyba na tyle. Siema!